Producenci Tańca z Gwiazdami nie zwalniają tempa i już teraz, tuż po zakończeniu 15. edycji, odsłaniają pierwsze karty nadchodzącej wiosennej serii show. Wśród nowych twarzy, które zawalczą o kryształową kulę, nie zobaczymy tym razem Tomasza Barańskiego, co wywołało niemałe poruszenie wśród fanów formatu. Jednak nie trzeba było długo czekać na rozwiązanie zagadki, kto zastąpi znanego choreografa na parkiecie. Już w marcu na antenie Polsatu ponownie zagości taneczne show, które przyciąga przed telewizory rzesze widzów. Wśród uczestników zbliżającej się edycji TzG znajdzie się Maciej Kurzajewski, partner życiowy Katarzyny Cichopek. Z entuzjazmem wypowiedział się na temat swojego udziału: to jest radość. Myślę, że to będzie świetna zabawa, choć traktuję to także jak sportowe wyzwanie. Maciej dodał także, że jest to dla niego jeden z najradośniejszych poranków, a zwłaszcza najradośniejszy w kontekście programu Halo tu Polsat. Przygotowania do nowej edycji są już w pełni, a emocje gwarantowane. Z niecierpliwością czekamy, jakie jeszcze niespodzianki szykują producenci i które inne gwiazdy polskiego show biznesu pojawią się na parkiecie, by zawalczyć o prestiżową nagrodę. Partner Katarzyny Cichopek, Maciej Kurzajewski, gotowy jest na taneczne wyzwanie w najnowszej edycji Tańca z Gwiazdami. W nadchodzącej 16. odsłonie programu Maciej zatańczy w parze z doświadczoną tancerką Lenką Klimentową. Tymczasem nie wszyscy, którzy chcieli stanąć na parkiecie, będą mieli taką możliwość. Hanna Żudziewicz, znana z wielu edycji programu, zmuszona została do rezygnacji z udziału w nadchodzącym sezonie z powodu zbyt napiętego grafiku. Kochani, niestety nie zatańczę w kolejnej edycji Tańca z Gwiazdami. Kocham ten program, ale z powodu dużej ilości zobowiązań, na wiosnę muszę zrobić sobie przerwę, wyznała w mediach społecznościowych, odpowiadając na liczne zapytania fanów. Zmiany dotyczą także innych uczestników programu. Chociaż początkowo spekulowano, że Agustin Egeoule mógłby zająć miejsce Tomasza Barańskiego, te informacje okazały się nieprawdziwe. Zamiast tego, do Tańca z Gwiazdami powraca Maciej Zakliczyński, który na krótko odszedł, aby zająć się innymi projektami telewizyjnymi. Maciej, który w czerwcu zastąpił Krzysztofa Chrisa Adamskiego w Twoja twarz brzmi znajomo, teraz ponownie zajmie się choreografią w TzG, jak potwierdziły to źródła w pudełku. Wiosenna edycja Tańca z Gwiazdami zapowiada się więc jako emocjonujące połączenie powrotów i debiutów na parkiecie, a widzowie z pewnością z niecierpliwością będą oczekiwać każdego kolejnego odcinka, by śledzić losy swoich ulubionych gwiazd i tancerzy.